Julia Wolańska nienawidziła ciszy swojego apartamentu. Była to cisza technologiczna, doskonała, przefiltrowana przez potrójne szyby i systemy wygłuszające, które kosztowały więcej niż dom przeciętnego człowieka. Była to cisza sukcesu, cisza władzy, która otaczała ją jak niewidzialny pancerz. Z tarasu na pięćdziesiątym piętrze patrzyła na miasto, które tętniło życiem, ale jego dźwięki do niej nie docierały. Była obserwatorką, nie uczestniczką. Dwa lata temu wypadek samochodowy zabrał jej władzę w nogach i zamroził coś w środku, coś, co być może już wcześniej było chłodne, ale teraz stało się lodem. Jej życie stało się serią precyzyjnie zaplanowanych ruchów, wykonywanych przez innych lub przez zaawansowaną technologię wbudowaną w jej wózek. Wózek był cudem inżynierii, wykonany z włókna węglowego i tytanu, sterowany delikatnymi ruchami dłoni na joysticku. Poruszał się bezszelestnie po lśniących, marmurowych posadzkach, ale dla Julii był tronem i więzieniem jednocześnie. Rządziła z niego swoim imperium budowlanym, prowadziła wideokonferencje, analizowała raporty i podejmowała decyzje warte miliony. Była skuteczna, bezwzględna i podziwiana. I potwornie samotna. Jej asystentka, Anna, była jedyną osobą, która odważyła się przekroczyć niewidzialną barierę jej chłodu. Była z nią jeszcze przed wypadkiem i widziała, jak Julia powoli zamyka się w sobie, odpychając każdego, kto próbował ofiarować jej coś więcej niż profesjonalną usługę. Tego dnia Anna weszła do gabinetu z miną, która zwiastowała kłopoty. Julia oderwała wzrok od ekranu. Co jest? Kolejny problem z pozwoleniem na budowę? Anna potrząsnęła głową, ściskając w dłoniach tablet. Nie, coś zupełnie innego. Pamiętasz, jak mówiłaś, że powinnaś czasem wyjść? Do ludzi? Julia zmarszczyła brwi. Mówiłam to w kontekście spotkań biznesowych, a nie pogawędek towarzyskich. Nie mam na nie czasu, wiem. Ale ja zrobiłam coś, głos Anny był niepewny. Umówiłam cię na randkę. W ciemno cisza, która zapadła w pokoju, była inna. Gęsta i ciężka. Julia poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Co ty zrobiłaś? Czyś ty oszalała? Anuluj to. Natychmiast jej głos był ostry jak stal. Nie mogę, odparła cicho Anna. To dzisiaj wieczorem. Proszę, Julio. To tylko kolacja. Jeśli będzie okropnie, wyjdziesz po dziesięciu minutach. Ale spróbuj. Proszę, Julia chciała zwolnić Annę na miejscu. Chciała krzyczeć. Ale w oczach asystentki zobaczyła coś więcej niż zuchwałość, zobaczyła prawdziwą troskę. I to ją rozbroiło. Westchnęła, czując falę znużenia. Dobrze. Ale jeśli to jakiś łowca posagów albo filantrop szukający dotacji, przysięgam, że pożałujesz, on nie wie, kim jesteś, zapewniła szybko Anna.
A ty nie wiesz, kim jest on. To jest istota randki w ciemno wieczorem, w eleganckiej, ale dyskretnej restauracji. Julia czuła się jak na egzekucji. Wybrała stolik w rogu, z którego miała widok na całe pomieszczenie. Czekała, a jej cynizm narastał z każdą minutą. Spodziewała się jakiegoś gładkiego prawnika albo nudnego menedżera, który będzie próbował jej zaimponować. Wtedy do restauracji wszedł on. Tomasz. Był jej całkowitym przeciwieństwem. Miał na sobie dżinsy i prostą, ale czystą koszulę. Jego dłonie były duże i wyglądały na spracowane, z kilkoma zadrapaniami i śladami smaru pod paznokciami, których najwyraźniej nie udało mu się do końca doczyścić. Włosy miał trochę za długie, a na twarzy malowała się mieszanka zdenerwowania i ciekawości. Rozejrzał się, a jego wzrok spoczął na niej. Zawahał się na ułamek sekundy, widząc wózek, ale potem podszedł pewnym krokiem. Julia? Zapytał, a jego głos był niski i spokojny. Skinęła głową, nie siląc się na uśmiech. Usiądź usiadł naprzeciwko niej, a nie cisza zawisła między nimi jak mgła. Kelner uratował sytuację, przyjmując zamówienie na napoje. Julia postanowiła skończyć to jak najszybciej. Słuchaj, zaczęła chłodno. Będę szczera. Nie chciałam tu przychodzić. Moja asystentka ma zbyt bujną wyobraźnię. Prawdopodobnie zmarnujemy sobie wieczór, więc możemy to skrócić. Tomasz uniósł brwi, ale w jego oczach nie było urazy, tylko zaskoczenie. W porządku. Ale skoro już tu jesteśmy, może chociaż zjemy? Jestem głodny. Cały dzień spędziłem pod starym Fordem, Julia za. Pod Fordem? Jestem mechanikiem, wyjaśnił prosto. Mam mały warsztat na obrzeżach miasta. Naprawiam samochody mechanik. Anna umówiła ją, prezesa jednej z największych firm deweloperskich w kraju, z mechanikiem samochodowym. Przez chwilę chciała się roześmiać. To było tak absurdalne, tak groteskowe, że niemal komiczne. Cały jej gniew nagle wyparował, zastąpiony przez dziwne, apatyczne rozbawienie. Rozumiem, powiedziała, a w jej głosie pobrzmiewała nuta rezygnacji. Więc naprawiasz rzeczy, tak. Lubię to. Jest w tym coś satysfakcjonującego. Ktoś przywozi ci coś zepsutego, coś, co nie działa, a ty znajdujesz problem, naprawiasz go i oddajesz z powrotem do życia. To uczciwa praca, mówił o tym z prostą pasją, która była jej całkowicie obca. W jej świecie nic nie było proste ani uczciwe. Wszystko było grą, strategią, walką o przewagę. Patrzyła na jego dłonie, leżące na stole. Były silne, naznaczone pracą. Jej własne dłonie, zadbane i blade, spoczywały na podłokietnikach wózka. Używała ich do podpisywania kontraktów i stukania w klawiaturę. Nigdy niczego nimi nie stworzyła ani nie naprawiła. A ty? Zapytał, przerywając jej zamyślenie.
Czym się zajmujesz? Siedzę za biurkiem, odparła wymijająco. Przesuwam papiery, nie naciskał. Zamiast tego jego wzrok powędrował na jej wózek. Julia usztywniła się, czekając na litość, na niepytanie. Ale on powiedział coś zupełnie innego. Niezła maszyna, stwierdził z autentycznym zainteresowaniem. To napęd elektryczny, prawda? Zastanawiam się, jaki ma moment obrotowy. I te przeguby muszą być wykonane z jakiegoś lekkiego stopu. Widzę małą rysę na panelu sterowania. Denerwujące, prawda? Kiedy coś, czego używasz na co dzień, ma taką drobną skazę, Julia była oszołomiona. Nikt nigdy nie spojrzał na jej wózek w ten sposób. Dla innych był symbolem jej tragedii, niezręcznym tematem, który należało omijać. Dla niego był maszyną. Czymś, co można zrozumieć, rozłożyć na części i, w razie potrzeby, naprawić. Po raz pierwszy od dwóch lat ktoś skomentował jej wózek bez cienia litości w głosie. Tak, powiedziała cicho, zaskoczona własną odpowiedzią. Jest denerwująca, pewnie dałoby się to spolerować, mruknął, bardziej do siebie niż do niej. Przez resztę kolacji rozmawiali. A raczej on mówił, a ona słuchała. Opowiadał o starych silnikach, o satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, o swoim marzeniu, by kiedyś odrestaurować zabytkowego Jaguara. Mówił o prostych rzeczach z zaraźliwym entuzjazmem. Julia odkryła, że jego świat, tak odległy od jej własnego, był fascynujący w swojej konkretności. W jej życiu wszystko było abstrakcją, liczby na koncie, procenty wzrostu, strategie rynkowe. W jego życiu były śruby, uszczelki, olej i metal. Kiedy odwoził ją do domu, nalegał, mimo jej protestów, a jego stary, ale zadbany van bez problemu pomieścił złożony wózek, pod jej apartamentowcem panowała dziwna cisza. Dziękuję za kolację, powiedział, pomagając jej wysiąść. Jego dotyk, gdy stabilizował wózek, był pewny i rzeczowy, pozbawiony niezręczności, do której przywykła. To ja dziękuję, odpowiedziała, co było dla niej samej szokiem. To nie była strata czasu, uśmiechnął się, a jego uśmiech był ciepły i szczery. Może kiedyś powtórzymy? Mogę ci pokazać mój warsztat. Gwarantuję, że jest tam głośniej niż w twoim biurze. Zanim zdążyła się zastanowić, skinęła głową. W następnych tygodniach spotykali się kilkukrotnie. Julia, ku swojemu zdumieniu, czekała na te spotkania. Tomasz zabrał ją do swojego warsztatu, miejsca pachnącego metalem i smarem, wypełnionego dźwiękami narzędzi i radia grającego cicho w kącie. Pokazał jej silnik, który właśnie składał, tłumacząc działanie poszczególnych części. Pozwolił jej dotknąć gładkiego, zimnego metalu.
To było bardziej realne niż cokolwiek, czego doświadczyła od lat. Pewnego popołudnia, gdy siedzieli na ławce przed warsztatem, pijąc kawę z termosu, Julia odważyła się opowiedzieć mu o wypadku. Mówiła o bólu, o strachu, ale przede wszystkim o pustce, która po nim została. On słuchał w milczeniu, nie przerywając, nie oferując pustych słów pocieszenia. Kiedy skończyła, po prostu przykrył jej dłoń swoją. Ten prosty gest znaczył więcej niż wszystkie terapie i słowa wsparcia, które słyszała. Jej pancerz zaczął pękać. Zaczęła się uśmiechać, a Anna zauważyła, że w jej oczach pojawił się dawno niewidziany blask. Ale świat biznesu nie był tak wyrozumiały. Jej rywal w firmie, Grzegorz, od dawna próbował podważyć jej pozycję. Był ambitny i bezwzględny, a jej niepełnosprawność postrzegał jako słabość, którą można wykorzystać. Zaczęły krążyć plotki. Szepty na korytarzach i w salach konferencyjnych. Że Julia nie radzi sobie ze stresem. Że jej stan wpływa na jej osąd. Że firma potrzebuje lidera, który jest w pełni sprawny. Grzegorz zwołał nadzwyczajne zebranie zarządu, oficjalnie w celu omówienia strategii kwartalnej, ale wszyscy wiedzieli, że chodzi o wotum nieufności. Julia poczuła, jak wraca stary chłód i strach. Jej pierwszą reakcją było zamknięcie się w sobie, przygotowanie do walki na jej warunkach za pomocą faktów, liczb i prawników. Ale wieczorem przed zebraniem zadzwoniła do Tomasza. Oni chcą mnie zniszczyć, powiedziała, a jej głos drżał. Chcą wykorzystać to, co mi się stało, przeciwko mnie. Uważają, że jestem słaba, jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam, odpowiedział spokojnie. Nie dlatego, że prowadzisz firmę z wózka. Dlatego, że każdego dnia wstajesz i walczysz. Siła nie jest w nogach, Julio. Jest tutaj, czuła, że wskazuje na serce. Pokaż im to. Następnego dnia sala konferencyjna była pełna napięcia. Grzegorz wygłosił płomienną mowę o dynamizmie, sile i potrzebie lidera, który może stanąć na czele firmy w trudnych czasach. Aluzje były oczywiste i okrutne. Wszyscy patrzyli na Julię, oczekując kontrataku, prezentacji, wykresów. Kiedy nadeszła jej kolej, poprosiła Annę o podjechanie na środek sali. Nie włączyła projektora. Spojrzała na twarze członków zarządu, ludzi, których znała od lat. Grzegorz ma rację, zaczęła cicho, a w sali zapadła zdumiona cisza. Firma potrzebuje silnego lidera. Przez ostatnie dwa lata myślałam, że siła oznacza bycie niezniszczalną. Bezbłędną. Zimną jak stal, z której zbudowany jest ten budynek. Myliłam się, zrobiła pauzę, biorąc głęboki oddech. Dwa lata temu straciłam władzę w nogach. Ale prawda jest taka, że straciłam coś znacznie ważniejszego na długo przedtem. Straciłam kontakt. Z ludźmi, z rzeczywistością.
Zamknęłam się w wieży ze szkła i stali, myśląc, że to jest szczyt. Ale to było dno. Jej wzrok odnalazł Grzegorza. Mówisz o sile fizycznej. Ale co wiesz o sile, która pozwala człowiekowi poskładać swoje życie na nowo, kawałek po kawałku? Co wiesz o sile, która pozwala zaufać drugiemu człowiekowi po tym, jak świat cię złamał? To jest prawdziwa siła. To jest fundament, na którym można budować. Nie na stali i betonie, ale na zaufaniu, empatii i odporności. W tym momencie drzwi do sali konferencyjnej otworzyły się i wszedł Tomasz. Julia poprosiła go, żeby przyszedł. Miał na sobie te same dżinsy i koszulę, co na pierwszej randce. W ręku trzymał małe, metalowe pudełko. Podszedł do Julii bez słowa. To jest Tomasz, powiedziała Julia do zarządu. Jest mechanikiem. Naprawia zepsute rzeczy. Przez ostatnie tygodnie pomagał mi naprawić coś, co było we mnie zepsute od dawna. Nie uczył mnie, jak prowadzić firmę. Uczył mnie, jak być człowiekiem. Spojrzała na Tomasza, a on uśmiechnął się do niej. Prawdziwe przywództwo, kontynuowała, a jej głos nabrał mocy, nie polega na tym, by nie upadać. Polega na tym, by wiedzieć, jak się podnieść. I by mieć odwagę poprosić o pomoc. Ja się podniosłam. I zamierzam prowadzić tę firmę w oparciu o prawdziwą siłę, a nie jej iluzję. Jeśli komuś się to nie podoba, drzwi są otwarte. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Grzegorz zbladł. Jeden z najstarszych członków zarządu, człowiek, który pracował jeszcze z ojcem Julii, wstał i zaczął klaskać. Po chwili dołączył do niego kolejny, a potem następny. Wkrótce cała sala, z wyjątkiem upokorzonego Grzegorza, zgotowała jej owację na stojąco. Po zebraniu, kiedy emocje już opadły, Julia i Tomasz zostali sami w sali. On otworzył pudełko, które przyniósł. W środku, na aksamitnej wyściółce, leżał jej panel sterowania z wózka. Rysa zniknęła, wypolerowana do idealnej gładkości. Drobna skaza, powiedział cicho. Naprawione. Julia spojrzała na panel, a potem na niego. W jej oczach zebrały się łzy, ale po raz pierwszy od lat nie były to łzy smutku ani frustracji. Były to łzy ulgi i wdzięczności. Ty naprawiłeś znacznie więcej, szepnęła. Pochylił się i delikatnie ją pocałował. To nie był pocałunek z filmu, pełen fajerwerków. Był cichy, spokojny i prawdziwy. Jak on. Pół roku później apartament Julii wyglądał inaczej. Na marmurowych posadzkach leżały ciepłe dywany.
Na ścianach wisiały zdjęcia nie z otwarcia kolejnych budów, ale z wycieczki nad jezioro, z pikniku w parku. W rogu salonu stał stół warsztatowy, specjalnie przystosowany do jej wysokości, a na nim leżały narzędzia i części starego zegara, który razem z Tomaszem próbowali odrestaurować. Julia wciąż prowadziła firmę, ale robiła to inaczej. Zaczęła słuchać swoich pracowników, wprowadziła programy wsparcia, a jej decyzje, choć wciąż ostre biznesowo, miały w sobie nową dozę człowieczeństwa. Stała się lepszym liderem, bo stała się lepszym człowiekiem. Tego wieczoru siedzieli na tarasie, owinięci kocem. Miasto pod nimi wciąż tętniło życiem, ale teraz Julia czuła się jego częścią. Dźwięki do niej docierały, a cisza przestała być więzieniem. Była spokojem. Tomasz objął ją ramieniem, a ona oparła głowę na jego piersi. Pamiętasz naszą pierwszą randkę? Zapytała. Myślałam, że to będzie największa katastrofa mojego życia, zaśmiał się cicho. A ja myślałem, że uciekniesz, jak tylko zobaczysz smar pod moimi paznokciami i nigdy bym nie pomyślała, że uśmiechnę się tamtego wieczoru, westchnęła, patrząc na światła miasta. A okazało się, że to był pierwszy prawdziwy uśmiech od lat. Zrozumiała wtedy, że najgorszy dzień, największa katastrofa, może okazać się początkiem czegoś najpiękniejszego. Wypadek zabrał jej możliwość chodzenia, ale ta katastrofalna randka w ciemno dała jej coś znacznie cenniejszego, dała jej skrzydła. I serce, które w końcu nauczyło się latać.